To możemy otwierać. Okej, no to dzięki wielkie oczywiście Maras za, za pudełka, no bo obojętnie co wypadnie, no to, to kupiłeś je, więc no już zapłacone. Dobra, no to otwieramy. Mamy trzy, więc nie zajmie to długo. <laughs> Dobra, myk. No, nie, nie było najgorzej chociaż. Bo najgorsza wersja to jest chyba tylko gold i sto tysięcy kredytów, nie? No. Czyli nie jest najgorzej. Dobra. Druga. Na żółto, czyli nic nie ma. O, to jest najgorsza wersja, także wykrakałem. <laughs> Ale zawsze chociaż te dekoracje. Dobra, no i ostatnia. Bum. Serio? Pff. Boże, nie Kaliban, nie Kaliban, nie Kaliban. Nie Kaliban, nie Kaliban, nie Kaliban, nie Kaliban, nie Kaliban. Skoda? <laughs> Boże. No nie wiem, szczerze mówiąc. No. <laughs> Z trzech paczek wypadła premka i to jeszcze najlepsza. Serio?